Siemanko, siemanko, na kolejnym serwisie, czy kolejnym dniu. Na serwisie jeszcze nie jestem, ale ja wyłączę, gadają coś. Dopiero jadę, ja pojechałem sobie do Lidelka kupić śniadanko. Także wrzucę sobie po drodze jakieś śniadanko, bułeczki sobie kupiłem, bananka, soczek, jogurcik. I jadę jakieś... Ile ja jadę tam? Jakieś 50 km mam w jedną stronę. Czekajcie. Sorry. Jeszcze raz? Nie. 50 km w jedną stronę mam, ale tak wiało w nocy, taką śnieżycę zrobiło, że masakra. Znaczy może nie padało dużo śniegu, nie sypało dużo śniegu, ale zawiało. Wszystkie drogi są tak zawiane, że z domu drzwi nie mogłem otworzyć, tak mi zawiało. Także ja lecę na robotę i tam mam dwie maszyny na jednym miejscu, najprawdopodobniej stoją jedna koło drugiej. Ta jedna może jeździ dzisiaj, bo w sobotę zazwyczaj on tam jeździ, taki jeden łepek. O ja, sorry. Ale nie wiem, którą jeszcze jeździ. Ja mam jeden serwis na 500 godzin, serwis mam mały, dwa filtry tam są do wymiany i drugi jest, w drugiej koparce jest do wymiany tylko wtrysk AdBlue do DPF-a. Także to jest tylko do wymiany. Reszta jest zrobiona już najprawdopodobniej. Także ja jadę. No, autostrada tak wygląda. Jest lewy cały jest biały. A tutaj taka ciapa się zrobiła, bo już jest polane jakąś solą czy czymś tam posypali. I się taka ciapa robi, jest minus 2 teraz. Ale strasznie wieje. Czasami jak gdzieś wyjadę z takiego, tutaj akurat są drzewa po bokach, ale jak wyjadę gdzieś na przestrzeń otwartą, to <laughs> jak zawieje, to aż na drugi pas przerzuca. A to już zjechałem z autostrady i droga jest taka właśnie, jak jest. Oj. Taka ciapata droga jest teraz tutaj. Ale tym samochodem akurat bardzo dobrze się jedzie, nawet po takim lodzie. Po śniegu to już w ogóle bez żadnego problemu. On jest tak ciężki, tak tylnią oś ma dociążoną i jeszcze opony ma, znaczy koła ma na bliźniakach z tyłu i na kolcach. Także to się bardzo fajnie trzyma on, żeby go wyprowadzić z równowagi i wprowadzić w poślizg, to naprawdę trzeba go bujnąć dobrze, ale jak go dobrze bujnę, to może się położyć na bok, <laughs> a nie pośliznąć. Także śmiało można normalnie sobie lecieć. A teraz jadę 70 bez żadnego problemu. 70 tutaj też jest. Niektóre znaki są tak zaśnieżone, że nawet nie widać, jakie jest ograniczenie prędkości.
Także tak to wygląda, takie pobieżne, dróżki takie poboczne, chciałem powiedzieć, poboczne. Dobra, ja jeszcze mam jakieś 10, może 15 km do tego. Mam nadzieję, że ktoś tam będzie i brama będzie otwarta, że nie będę musiał dzwonić nigdzie i się szarpać z bramami jakimiś. Dobra, ja lecę lewy i jadę. No tutaj zamieć normalnie jest. <laughs> Im dalej, tym coraz więcej śniegu jest tutaj. Także bardzo fajnie, ciekawie będzie dzisiaj. Dzisiaj w radio mówi, że jest -1, ale odczuwalna jest -9 przy tym wietrze. Także fajnie będzie. W kapturku dzisiaj będę robił. Dwie czapki założę. <laughs> O panie, tutaj jest z 20 centymetrów śniegu nawalone. Wycieraczki wyłączyć. I jeszcze ten tym podnośnikiem tutaj stoi w drodze. I ja nie wiem, czy ja mogę tam podjechać, nie wiem, on po angielsku gada, a mój angielski to jest tak jak jego polski. Do tamtej muszę dojechać, co stoi. Nie do tej. Tej nie, tylko do tamtej. Jakoś. Pod śniegiem nic nie widać, co tam jest. No i tam jeszcze jedna stoi. W tamtej chyba mam wymienić właśnie ten wtrysk AdBlue. Jak jest uszczelka do tego wtrysku AdBlue. Jak nie ma uszczelki, to nawet tego nie ruszam. Kuźwa, ja się będę upominał o wszystkie rzeczy, co oni mają zamówić mi. Co oni powinni wiedzieć, co potrzeba do tego, żeby to wymienić. A nie ja będę wszystko mówił i dzwonił i zamawiał. Wydaje mi się, że nie ma uszczelki zamówionej. Jak ja nie mam gdzieś skitranej uszczelki, to nie będę tego nawet wymieniał. A to jest chyba ta, co 500 będę robił. 500 godzin serwis. Także zobaczę, czy ja tam w ogóle dojadę. Ale co, ja nie dojadę. Dobra, ja podjechałem tutaj pod tą maszynę. Śniegu tutaj jest po sam stopień praktycznie. Z 20 cm spokojnie. Tutaj do maszyny jest kod, żeby odpalić ją. Ale ja na tej maszynie byłem z miesiąc temu. Dosłownie miesiąc temu tutaj gdzieś byłem. Ona ma przejechane 220 godzin tylko od ostatniego serwisu. Także nie wiem, o co tutaj chodzi. Muszę zobaczyć, kiedy ja tu byłem dokładnie. Tylko nie mam mojego kalendarza tego starego z 2024, to bym zobaczył dokładnie, ile godzin tutaj był. Ale może zadzwonię do mojej principessy i mi pomoże, znajdzie w kalendarzu. Dobra, ja muszę zobaczyć najpierw, czy ja to będę robił, czy tego nie będę robił. O co tu chodzi.
Dobra, tutaj się okazało, że na tej mam nie robić 500, tylko na tej mam wymienić właśnie ten wtrysk AdBlue. Także i kod też mam napisany normalnie na moim rozpisce planeringu. I na tamtej mam zrobić 500 godzin serwis, one mają tyle samo mniej więcej godzin przejechane. Także tutaj mam żadnego serwisu nie robić, tylko ten wymienić wtrysk AdBlue. Nie wiem czemu, ale o co tu chodzi. Bo ten serwis robiłem, ale to robiłem go miesiąc temu. Tutaj, dlatego ma tylko 200 godzin przejechane. Dobra, muszę ją odpalić sobie, żeby się rozgrzała troszkę. I chyba trochę sobie tutaj przegarnę ten śnieg łopatą, bo lemiesza nie ma. Tak lemieszem sobie zgarnę to. Maszyna jest cała zamarznięta. A tamtą jeździ tą maszyną, także ciepła będzie, także spoko. Dobra, idę odpalić ją i odśnieżyć sobie tutaj trochę. Dobra, idę po tych zaspach. O kurwa. O kurwa. Kod pamiętam? Pamiętam? Pamiętam chyba kod. O, radyjko tutaj sobie gra. Jakoś to tutaj wyłączyć. Czekajcie. Maszyna ma przejechane 5200 godzin. Dobra, ja tutaj sobie będę stał. Tak o. Dobra, ja sobie podjechałem w ten sposób. Tutaj tyczki nie ruszyłem jednej. Ta tutaj też stoi. Chyba z tamtej strony nie rozjechałem żadnej. Nie, chyba nie. Dobra, tutaj jest w miarę blisko. Dupą sobie stanąłem. Otwieram Majdan i się muszę przebrać. Ale najpierw muszę zobaczyć, czy ja mam tą uszczelkę gdziekolwiek. Nie wiem, czy ją gdzieś będę miał. Jak nie mam tej uszczelki, no to lipa. Muszę iść do samochodu, zobaczyć, czy gdzieś w środku, tam gdzieś w szufladach mam. Mam! Znalazłem. Jest. Dobra, ja się przebrałem. Uszczelkę, tak jak mówiłem, mam. Tu jest ten wtrysk. Cały taki o.
I tutaj przychodzi ta właśnie uszczelka. W ten sposób, cyk. I gitara. Dobra, ja teraz muszę wejść na górę. Rozkręcić pewnie parę blach. Czy tam kilka blach, czy jak tam zwał, tak zwał. I dojść do tego, bo to jest ta z krótką dupą. A te krótkie dupy to tam ciasno jak cholera jest i podejrzewam, że muszę blachę u góry odkręcić całą i do tego dojść z tamtej strony. Dobra, idę, podkręcam to trochę i pokażę, bo tutaj pizga cholernie. I oni tutaj się stoją, też patrzą, co ja tutaj robię. Nie będę tak za bardzo też nagrywał za dużo, ale jak odkręcę, to pójdę, pokażę, jak to wygląda tam i jak to robię. Dobra, ja mam odkręconą tą blachę z góry. Byłem teraz na dole po graty. I tu trzeba troszkę uważać, żeby się nie zdupczyć, bo ślizgo jest. I tu jest ta blacha była, tutaj leży. I teraz, ojejkuś, stary jestem na takie rzeczy. Teraz jest trochę lżejsze dojście do tego. Czekajcie, ja muszę to postawić, te graty wszystkie. O, i tutaj. Tu jest ten właśnie wtrysk AdBlue, który muszę dzisiaj go wyciągnąć. Tu już jedno AdBlue wyczepiłem. Teraz muszę wyczepić płyn chłodzący. Ale kuźwa, zapomniałem, żeby sobie zacisnąć wężyki. Tutaj mam szczypce przyniesione, takie te moje. I tutaj sobie zacisnę je. O, jeden. Który to był wężyk? Ten, tutaj tego drugiego, tutaj sobie zacisnę. Coś tam się wyleje. Tu mam te szczypce śmieszne do wyciągania tego, o. Dobra. Tutaj z tego wyciągania te klipsy tym urządzeniem sobie ściskam. To tutaj te dwa cycki i wyciągam sobie bardzo prosto sobie. To się wyciąga, jak się trafi oczywiście na to miejsce. Kurwa, jak tu nie ma gdzie się oprzeć tutaj. Tak trochę wiszę w powietrzu tutaj. Ale jakoś sobie dam radę.
I teraz ten jeszcze jeden. I jeszcze tam jest... O! Ten jest wyciągnięty. Coś tu się leje z niego. Trochę. O, to tylko to, co w wężu było, to się wylało. I jeszcze AdBlue jest wyczepiony. I tu jeszcze jest wtyczka prądowa do wypięcia. O, wtyczka też wypięta. Ona ma tutaj tylko takiego dzyndzla. Przycisnąć go trzeba i wypina się. Fajnie. Dobra, teraz ósemeczka. Ósemka czy dziesiątka, nasadka i wykręcam to. To raczej bez rękawiczek trzeba robić, żeby nie zgubić tych nakrętek. Później może być problem. To jest dziesiątka na nasadka. Taką trochę dłuższą tą nasadkę, nie krótkie te. Tu jeszcze są pod nakrętkami podkładki. Nie wiem, czemu pod niektórymi są podkładki, pod niektórymi nie ma podkładek. Ale z tymi podkładkami to czasami to jest... Podejrzewam, że po pierwszej wymianie już ich nie ma. Taką mam dłuższą nasadeczkę. Traktorkami jeżdżą, odśnieżają. Te śrubki nie siedzą jakoś tam mocno, to nie jest dokręcone z jakąś tam siłą. Delikatnie to jest bardzo dokręcone. I tak też dokręcam to ja. Tu widzę, że cieknie trochę z silnika, z dookoła uszczelki na pokrywie zaworów. Się coś tam poci. Znaczy cieknie, no poci, zapocone jest. I tu jeszcze na dole jest jedna, ta trzecia, której nie widać w ogóle. Ale jest. I teraz trzeba ją uważać, żeby nie zgubić. Kurwa, jak ktoś zobaczył, jak ja wyglądam, jak ja tutaj leżę, to... O! Nakrętka jest. Teraz podkładka spadła też. O, jest. Jest cały Majdan wyciągnięty. Tutaj. Ten jakoś tak zawalony nie jest, bo jak raz wyciągnę, to cały jest zaklejony tym białym syfem. Także teraz nowy wlatuje. Tutaj można kupić tylko tą końcówkę, ale oczywiście Cat nie sprzedaje tylko tej końcówki, bo to tylko to jest ten całym wtryskiem, a oni sprzedają z całym korpusem. Oczywiście na pewno tanie to jest.
Dobra. Tutaj jest to. O kurwa, panie. I tutaj mam nowy uszczeleczka, iniektorek. Tutaj jest takie zabezpieczenie do tej blaszki, żeby nie wypadła. Jak to mówić teraz? Tym w tą stronę. Dobra, i wkładam to tak samo jak odkręcałem, tylko że teraz w odwrotnej kolejności. Dobra, to wleciało na miejsce. Co tu miałem pokazywać? Wpiąłem to wszystko tak, jak miało być. Wszystko przykręcone jest. Ściągam tylko te zaciski i przykręcam blachę. Także ta jest maszynka gotowa. Będę musiał iść po tamtego mistrza, zawołać go, bo tam coś się kręci z łopatą. Żeby tu przyjechał, widziałem, że tędy tutaj ślady są, że jechał. Ja tam nie przejadę, tamtędy nie ma szans. Także on tutaj musi przyjechać. No i się okazało, byłem po tamtą maszynę, się okazało, że to Tomek jedzie. Tutaj gdzieś będzie widać, jedzie. Jedzie, jedzie. Dobra, nie widać. Jedzie tam malutkie. To Tomek po polsku gada, także będę serwisował jego kopareczkę. Tutaj mi stanie dupą. Idę mu pokazać, jak mi ma stanąć. No dobra, tutaj tak sobie stoi. Wiaterek wieje jak cholera. Oj kurwa, zwiewa mi tutaj. Tak to się nie bawmy. No i tu mi pozwiewało i tam naciapało. Hehehe. Tomek się nie ucieszy. Dobra, to sobie spuszczę. Kurwa, kurwa, będzie mi tutaj wiało, nie? Dobra, olej mam ściągnięty. Tutaj sobie tylko z tego korka drenażowego spuszczę ten olej z filtra i wymieniam ten filtr. I jeszcze jakiś jest jeden filtr, nie wiem, czy to nie jest odma czasami. Aha, 1500 godzin to będzie filtr do odmy. Także na bank to jest odma do wymiany. Filterki wszystkie wymienione. Ten od odmy też u góry wymieniony, już nalewam olej, tam chyba 12 już było nalane. Nastawiłem na 24, tam może trochę więcej będzie. Filterki, tak jak mówiłem, są już wymienione. I muszę zaraz pobrać sobie, pobiegać dookoła, pobrać próbki oleju z tej całej maszynki.
Dobra, ja mam tutaj koniec. Wymieniłem ten olej. Za dużo oleju jeszcze wlałem, musiałem ściągać to. Dużo nie wlałem, za dużo, tam z 2 litry za dużo wlałem. Musiałem to wysysać, ale dałem radę. Próbki już sobie pobrałem oleju. Dolałem trochę glykolu, bo brakowało. Także to jest skończona ta maszyna też. Tutaj mówi, że coś mu się zacina, głowica obrotowa. Ale co ja z tym mam zrobić? Nic z tym nie zrobię więcej. Tą zasypało. <laughs> Dobra, kończę to. Zjem jeszcze sobie obiadek tutaj na miejscu, podgrzeję sobie i poskanuję te wszystkie próbki oleju. Także dzisiaj ja tutaj kończę z tego pola. O, tutaj ludzie sobie jeżdżą na nartach, korzystają z warunków zimowych. O, chodzą sobie na spacerki, morsują. Ja też myślę o morsowaniu. Znaczy już raz to zrobiłem, ale teraz się przymierzam na drugi raz, żeby to zrobić i czekam na odpowiednią pogodę. Jak będzie ciepło. <laughs> Nie, w tym tygodniu tego nie zrobię, ale w następnym tygodniu mam wolne i w następnym tygodniu planuję, żeby sobie... O kurwa mać, kurwa. Co tu się wydarzyło, panie? Co tu się odjebało? Czemu to się odczepiło? Dobra, siedzi. Dobra, ja, tak jak mówiłem, zjem sobie obiadek, poskanuję te wszystkie próbki oleju i mam maszyny obydwie zrobione, także dzięki za dzisiaj i miłego weekendu. Zobaczę, czy mi się coś uda nagrać tam jutro. Nawet nie mam pojęcia, gdzie tam ta maszyna jest, bo nie pokazuje na nawigacji, gdzie jest ta maszyna. Tak samo ta nie pokazuje, tej nie pokazuje, gdzie jest. Coś się zepsuło z antenami. Tą pokazuje, że tutaj jest. Na ta jutro nie pokazuje, także jutro mam też jakiś 340 mi została jeszcze na jutro. Ta jest 330, ta jest 325. Tam jest u góry napisane. A ta jest 330, także jutro mam 340, tam jest duży serwis, 4000 godzin ma przejechane, także wszystkie oleje, wszystkie filtry do wymiany w samochodzie już mam. Tylko muszę zlokalizować maszynę, gdzie jest. Zamkniemy to tutaj jakoś. O, tak. Cyk, zamknięte. Także, tak jak mówiłem, dzięki za dzisiaj i miłego weekendu.